26 luty. Z daleka wydaje mi się, że jest świeża tyka. Zobaczymy, co to jest. Przed chwilą widziałem 15 byków. Nie podchodziłem zbyt blisko. Widziałem jednego gomuła. No, jest świeża. Ciekawe, co to jest. Ładnie wygląda na razie. Piękna. Naprawdę piękna. O, świeżutka. Bardzo świeża. Ale wagi nie ma. Jest chyba do pary. W końcu. Świeżuteńka także. Do pary. Ciągamy. O, powoli. Jest pareczka. Pięknie. Pozdrawiam, życzę każdemu takiego rozpoczęcia.